Oh yeah, siemanko, tutaj BehemothPL i gramy oczywiście na Igrzyskach Śmierci! Oczywiście, że na Igrzyskach Śmierci. No i wybierzemy sobie już mapkę tutaj. Proszę bardzo. Gramy na mapce numer 6. Piszemy SG vote, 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 vote. Herobrine. Boję się. Dobra, jest nas już 12. To jest nasz piąty odcinek z Igrzysk Śmierci indywidualnie. Tak, to jest bardzo wzruszające. Że to jest piąty odcinek. A mnie uszy bolą od tych słuchawek. Trollolo. No i jedziemy z tym koksem. Dzisiaj zagramy sobie krócej niż zwykle. A mam nadzieję, że lepiej! Wystartować. Co za jajko z nich? Dobra, mamy tylko jedno jabłko. Ale jedno jabłko może być nawet dla nas zabawienne. Czekamy, bo nas dendrofile gonią, małe... Fuck, idź, idź, idź. Kurde, nie bije mnie. Ej, on jest jakimś trollowatym trollem. Myślałam, że sobie z nim powalczę, ale nie, nie, bo po co? Jest skrzynka. Łohoho! Oh yeah! Chodź tutaj. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Jak tu wejść? Lololo. Giń, poczwaro nieludzka! Aha, dobra, spoko. Czy moje jabłko zniknęło? Dobra, jedziemy dalej, czy może stoimy w miejscu? Bo coś mi się nie wydaje, żebyśmy zamierzali stać w miejscu. Skórzana tunika, skórzana tunika, skórzana tunika. O, domek na drzewie. Siebie. Fucking! O, jest skrzynka, jest tutaj skrzynka.
Jezus, ile tu itemów, tylko że żelazny miecz by się bardziej przydał niż tyle zbrojki. Siabadabada, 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 siabadaba, siabadaba. Dobra, jedziemy do górki, do górki, do górki, do górki. Jakby mnie było słabo słychać, to przepraszam, ale te pioruny tak głośno walą, że cholerka mnie bierze. Ja to naprawdę ktoś chodzi tutaj, czy tylko ja żyję, bo jakoś wszystkie skrzynki ja odkryłam. Patrujmy sobie jakichś ludzików. Oh no! Where is my bitch? Chocobin, chocobin! Oh yeah! Dobra. Mam fajną zbroję, szczerze mówiąc, bo mam żelazny napierśnik i złotką. Tu jest jakaś dziurka. Ja walę. What the fuck? No co za problem? Aha, jest skrzynka. No nie, modliłam się, żeby był żelazny miecz. Fuck. No ale jak to się mówi? Trudno. Mówi się trudno, gra się dalej. Siebie da, siebie da, siebie da, da, da. Tak, nagrywam prosto nie prosto, no bo tak, jakieś godzinka po polecaniu i subskrybowaniu w piątek! Dlatego jestem pełny zdrowia, gdyż wiem, że mam już dużo widzów. Znaczy, o, jest Zbysio, Zbyszek tutaj gdzieś jest. Jezus! On mnie wystraszył. Tu. Chodź tu! Kurde, zabiję go! Będę miał lepszą zbroję i miecz. Jest! I love this! O, perła kresu, wow. Jest nawet piecyk. Spoko, loko. Nie mam nici. Kurka wodna. Może coś z pieca? Nie, chyba nie. Tutaj też nic nie ma. Spoko, pięknie, normalnie to był piękny wjazd na chatę. Już ten świetnie, że ten... Wow! Fajne łóżko, tylko trochę małe. O, jest tam gościu, bo widzę, że ma nick. Tak, żeby nie miał niku. Wiecie, o co chodzi. Każdy ziomek zbiera broń. Jabada, jak tu wyjść? Jak są wyjść, ludzie? Lagi, nie no, lagi. O, jest tutaj Zbyszek. Zbyszek pomarańcza. Gdzie on jest? On mi zniknął. What the fuck?
Jakie ja mam lagi? Ludzie, ja w ogóle nie mam lagów. Gdzie on jest? What the hell? What? Nie, nie! Yeah! Pięknie! I love, I love, I like it very... Everyone, I know what I must do. Everyone, everyone. Co by stąd by tu wziąć? O, już nic, bo nie mam miejsca. Idę tutaj na wieży chyba ktoś był. Jeżeli mi dobrze pójdzie, to nakręcę tylko jeden odcinek. Bo za dobrze mi idzie, żeby stracić dobrą pasę. Co? Może to, co powiedziałam, nie miało sensu. Gdybym miał dobrą pasę, to bym chciał chyba raczej kręcić dłużej, ale mi się nie chce. Tak, dobrze słyszeliście. Nie chce mi się! Łoń! Siebedebeda, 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 siebedeba, oh yeah! Siebedeba. Dobra, za dużo tego siebedeba. Ale dobra, szukamy. Tam jest skrzyneczka. Nie, to nie jest skrzynka. Gdzie? Aha, to jest jakaś twarz fajna. Aha, oczko, oczko, usta. I to jest jakieś brwi albo jakaś taka jakaś. Boże, kiedy ktoś tu przyjdzie, bo chcę go wszystkich pozabijać. Zobaczcie, ile zostało. Aha, trzech zostało łącznie ze mną. Tam zostawię jakieś pierdoły, tu zostawię. Wszystkie skórzane i tam inne rzeczy. Dobra, mam już więcej miejsca. Tylko żeby tamten gościu nie natknął się na tamte itemy, bo będę w dupie. Aha, dobra. Takie karne Pawlki. Czy tam jest gość? It's casting. Du, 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 du. It's casting. Du, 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 du. What the fuck was going on? Aha. No ludzie, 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 chodźcie, chodźcie. Yo, fuck off. What the fuck, maka peka. Spoczko. Where are you, Mr. Slender?
Wow, fuck. No kurde, chodzę tak w kółko cały czas, nie wiem dlaczego. Why? Why you so cry? Why you see? Jest! Piorun był tam, dobra. Jest, Henio! Nie ma pokoju dzisiaj! Przepraszam cię, nie chciałam cię bić. Załóż sobie ten na piersi. Wow. Jaki ty miły jesteś. Po co mi złoty? Trochę się boję o swoje życie. Będę miał całą złotą zbroję, ale... O! Dzięki. Będę go śledził. Będę go tak śledził z mięsem. O, chyba bierze moje itemy. Ta. Masz złoty, nie będę ci dawał żelaznego. Hihi. Naprawdę mam jeszcze dwa takie miecze, ale jeszcze będzie miał lepszą zbroję ode mnie. A co? I jeszcze przegram. A wolę, żeby był gorszy. No ruszaj zad. No nie będę tak za tobą chodził cały czas. Daj mi jakiś sensowny pomysł, żeby cię nie zabić. What would you want? Chcę, żebym to rozwalił. Aha, spoko. Proszę, i co? Chcesz mięso? Masz tu te mięso, kuźwa. Nie, moje perły, moje perły. Fucking buraki. Masz perłę i się nią naciesz.
Pum, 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 cika, cika, pum, pum, pum. Co on robi? Ja się go boję. Aha. Wiedziałem, że tak będzie. A to i taki trwa. Haha! Troll! No nie, zabiję go. Jaki niego troll? Oburzony. Gdzie ty? Trzeba było go zabić wcześniej, kuźwa. Dobra, żartuję. Żartuję. Co ty robisz? What the fuck you do? Trzeba było go zabić, jak nie miał zbroi. Boję się. Mhm. No. Powoli się wycofam. Nie zwracając na siebie uwagi. Nic na siebie nie robię. Nic nie robiąc. I zrobię taki myk. Idę, idę, idę. Co on knuje? Ha! Troll! Hihi! Ha, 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 ha. Tylko tu wejdzie mój zamek, to go zabiję. To on knuje. Patrz, będę go gnoił. On nic nie będzie wiedział. Patrz na to. Taki troll. On próbuje coś wykminić. Ale jest jego ninja. On ma pomysł. Patrzcie, jak go znienacka zaatakuje. Lol, gdzie którędy on chodzi? Aha. Trollololo. Ja się go boję. A, shifta se włączy? Co on robi?
Się boję. A idę sobie od niego. I tak śmierdział. Co mi po nim? Dobra, to sobie tam jeszcze poczekaj. Listy. No nie, jeszcze on i ktoś jeszcze został. A on, a z racji tego, że go trochę wygnoiłam, to jest teraz ma mniej życia i mniej zbroi ode mnie. Dobra. On gdzieś mi zniknął. Jak go spotkam, to od razu go zabiję. Bez spokoju już. O, na pewno nie będzie widział tych mieczy. Sorry, że tak zwlekałam, ale po prostu się z nim... Lubię się z takimi ludźmi bawić. Po prostu jest zabawne. Dawajcie na spawna, Andrzej. Wow, where I am? Where am I? I am is in black man ass. Gdzie ten frajer? Where are you, Mr. Helios? Gdzie on jest? Kurka wodna. I am scared. Jest tam. Chodź tu, chodź tu, cip, cip. Buraczek, cebulaczek. On tam jest, co? Nie, chcesz pokój, tak? Nie, chcesz pokój. Nie, chcesz pokój. Nie, kto by nie chciał. Mam żelazny miecz. Cześć. Jak się nazywasz? Żryj to! No ja mu mięso wyrzuciłem, a ten... On się mnie boi. Dobra. Trudno, życie. Poza tym nie chciałam was już przynudzać tym. Więc po prostu to już będzie koniec, bo gość już jest gdzieś tutaj. Po prostu.
No, widzicie, że on już jest tam. Tam ktoś wziął. O, tam jest, no. Boże, no on ma najgorszą zbroję, jaka istnieje i najgorszy. On nawet nie wie, że go widzę. Nie, jak stąd spadnę, to się zabije, nie mogę. A jak do wody spadnę? Przetestujmy. A, żyje! I tak dobrze, i tak dobrze. Ale cóż, to są igrzyska śmierci. Igrzyska śmierci, pokoje się rozwalają, jak to się mówi. Dlatego teraz idę szukać tamtego z drewnianym mieczem, który buduje domki, szałasy z drabinkami na drzewach. O, skrzynka. Damy mu to. Dobra. Gdzie ten nobek? Może naprawdę ludzie są ślepi. Ten gościu mówi zaczepistą zbroję, zaczepisty miecz, żeby chociaż bardziej szukał skrzynek. A ten tylko szuka ludzi, żeby kogoś wygnoić z takim EQ i z takimi itemami. Normalnie płakać się chce. Dapset. No, gdzie on jest? Pioruny gdzieś tutaj uderzały. Siabadabada, siabadabada, siabada. No gdzie on jest? Ja walę, no. A wiem. Patrzcie na to. Patrzcie, jaki myk mu zrobię. Patrzcie na to. O, tam jest, dobra. Będę niby goły. Będę tak goły chodził. On uzna, że jestem od niego słabszy. Nagle się ubiorę i taki miecz wyciągnę, ziomek. I stroluję system u niego. Chodźcie, chodź gościu, mam tego kiełbaska. Zbieram datki na kiełbaski dla Behemota. Zbieram datek na Behemota. No co mnie szukasz tak długo? Chodź tu. No ile on jest mądry i czyta czat, jak ktoś ginie, to wie, że mam żelazny miecz. No ale gdyby miał diamentowy. O, tam jest, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, czopek. Czopku! Zbieram datek na Behemota.
O fuck. To jest ten Herobrine. Fucking Buraken. Fuck you, fuck you, fuck you. Shit, on ma żelazny miecz! Fuck off! Fuck off, bitches! I am the best, motherfucker! Oh yeah. Booyah! I patrzcie, tak to się robi na Igrzyska Śmierci. Robi się sojusze, potem się je rozpada, a na końcu zabija się tego podchwytliwym rozwiązaniem. Dlatego dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka i wytrwale go oglądaliście. To byłem ja, Behemoth, i to była oczywiście Igrzyska Śmierci, piąty odcinek indywidualnie. Tylko dziękuję za oglądanie, na razie, no i cześć! Buja!